Swoje podwoje dla publiczności otwierają nie tylko muzea i galerie, ale również teatry czy pracownie artystyczne. Czasem nocna wizyta w danej placówce to ostatnia szansa na zobaczenie zamykanej ekspozycji. Tak jest w M S Kwadrat, tylko do niedzieli trwa wystawa Pauline Boty.
M S jeden na Więckowskiego e, mamy e, wystawę o Galerii Wschodniej oraz e, można będzie obejrzeć także salę neoplastyczną. Także spodziewamy się wielu odwiedzających. Już od dawna ze względu na remonty nie mieliśmy wszystkich trzech siedzib otwartych w czasie Nocy Muzeum.
Noc Muzeów zyskuje wspierających tę akcję mecenasów.
Jesteśmy mecenasem dodatkowych atrakcji, które zaproponowało muzeum. To są między innymi działania, które będą polegały na tworzeniu przez każdego odwiedzającego, każdego zwiedzającego w trakcie Nocy Muzeów, stworzeniu własnego billboardu i odpowiedzi na pytanie, czym jest sztuka.
Ciekawostką tegorocznej edycji Nocy Muzeów jest ekspozycja w Centralnym Muzeum Włókiennictwa. To biżuteria wykonana ze skamieniałego drewna, która przyjechała z partnerskiego miasta Chemnitz z Niemiec.